Siemka ludziska, ja jestem Harry i pykamy w Minecrafta po śląsku i w dzisiejszym odcinku zaprezentuję wam mój dom, który wybudował. No trochę się nad nim namęczył, więc tutaj chyba warto będzie uwagi. Trochę bardzo dużo drewna poszło, zwykłego i brzozowego, jak widzicie. <clears throat> No to tak wygląda. Jeszcze tutaj będzie, będę jeszcze coś dodawał, może balkon robił, nie wiem. Ale tutaj będę wam na bieżąco gadał o wszystkim, bo na pewno by kajś się balkon zmieścił. Więc co? To tak wygląda, no taki styl trochę średniowieczny. E, oboje idziemy go dookoła. Z każdej strony. O. <clears throat> Tutaj tak, dach jest oświetlony też, więc będzie fajnie. To chyba stoi na najwyższym podwyższeniu, więc tutaj tak. Z każdej strony wygląda tak samo, tutaj są okna. Nie, może na tych oknach też tutaj coś jakieś e, e, te donice z kwiatami. Tutaj to też tak wygląda. Tutaj już farma mam blisko siebie, więc <clears throat> nie umrę z głodu ta, tak szybko. E, tam mam e, owiecki. E, tutaj już jedna, no to wolne jeszcze, ale tu mam kilka owiec, szare i białe, jasno-szare i białe. E, więc idziemy. <clears throat> A, tutaj już to całkiem sam zburzę. Dobra, już jestem tutaj. E, więc co, tutaj już jest pusto. I jeszcze tak, tutaj ło-, łowiecki pokazywałem. Mało mam. I tutaj już zacząłem budować kopalnia. Tutaj, o. Jeszcze wam tutaj to pokażę. O, tak będzie wyglądać kopalnia. No w tym samym stylu co e, w tamtej serii z Minecrafta. Więc tutaj tak to wygląda, jeszcze tutaj zbytnio nic nie wykopane. Na razie tak to wygląda. No kopalnia będzie w takim surowym stanie, akurat też tak fajne miejsce tutaj. Więc daleko od bazy w miarę, znaczy od e, domu, doma, więc idziemy do naszej chałupy. E, pokażę wam co i jak. Może jeszcze coś porobimy. Bo jeszcze coś jest, jeszcze jest dużo do roboty. Więc wchodzimy tutaj. Tutaj są drzwi. I tak się prezentuje e, tutaj wnętrze, taki przedpokój z kuchnią i z salonem. Coś takiego, ale ona, e, to bym, tutaj bym musiał to zmienić. E, na tako, że tutaj nie będzie stołu, no to będzie tako sofa i stół. I, w miarę, i mam, e, chciałbym to zrobić. No tutaj e, to jest ten kocioł, on robi jako umywalka przy oknie. No tutaj, e, że stół roboczy, pi-, wiecie, e, to jest jako kuchenka. Tutaj jako stół roboczy, wiecie, a tutaj jakieś szafki, inne dupsy. No i co, no tutaj jednak na razie tyle.
E, są sam trzy pokoje, więc pierw, pierw idę od piwnicy. E, tutaj jest magazyn, no dużo zbyt, no na razie tyle mi zostało. Jeszcze tutaj podłoga i magazyn wygląda tak. Tu też jeszcze będę go powiększał. Ściany zrobił też będą z takiego czegoś. E, a ten, tutaj się przepalo już. No to będzie jeszcze, jeszcze raz takie. E, a podłoga, czekajcie, zaraz wam pokażę z czego. O, nie andezyt. Czekajcie, czekaj to. E, to jest andezyt, nie kuźde. Dioryt. Kurde, dobra. Ale z wypolerowanego tego kamienia. E, właśnie będę tutaj to robił. Bo, i co? I tutaj to na te, tutaj nie wiem, coś, czy coś jeszcze będę budował. <clears throat> Będę na pewno chciał jeszcze zbudować e, na pewno tę biblioteka do enchantu, e, jakoś przepalarnia z piecami. I tutaj i na pewno będzie sam też miejsce do portalu. Więc wszystko się tutaj pod ziemią znajdzie. <clears throat> I tutaj oczywiście kwiatki jakby inaczej. E, tutaj w każdym rogu płotki, żeby tutaj nikt nie zleciał na schody. Jakby szło piony. Dobra, to tutaj bardzo tyle. Na pewno się będzie coś zmieniało tutaj. I co? I pierwsze piętro wygląda tak. Tutaj no dużo miejsca właśnie tutaj zajmuje to. No ale no cóż się poradzi, tak? E, więc tutaj może też się to będzie jeszcze przerobiało. Że na przykład powiedzmy, nie wiem, powiedzmy, że tutaj się ciulnie e, ściana, że choćby, dobra, pokażę wam przynajmniej pierwszy pokój, taki najmniejszy. I tutaj może go będę przerabiał tak, że tutaj dupna ściana, a ta, a ta i ta zburza i te dwa przy okazji powiększa, a tu się zbuduje trzeci kaś, nie? Takaś trochę większy, że tutaj będzie ściana i drzwi, nie? Dobra, obrazy oczywiście tutaj jakoś upiększają się. Tutaj jest mój pokój z biurkiem, na widoczkiem. Tutaj też widok oczywiście na pole. Tutaj no, tak jak się e, patrznie, to widać farma. E, I co? I tutaj trzeci pokój. Też z biurkiem, szare łóżko. No trzy pokoje. I w sumie ile to już się nagrywa, bo tutaj nie jest często pewna. siedem minut. No z, z cięciem. Więc możemy już zacząć tutaj coś też robić. Więc możemy coś tu zacząć e, przerobia, przerobiać. Oczywiście sikiera w dłoni. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Więc tak, tak, tak. Na przykład tutaj będzie tak. E, tutaj damy to. O, tak. I czekajcie, ja już wiem, co chcę.
E, I ro-, robimy szklany stół. Będziemy mieli szklany stół. I co? I idziemy do góry. I tutaj będzie... O, od razu to się... No trochę lepiej się już to wygląda, moi drodzy. Lepiej się na to patrzy. E, ten... W sumie ten dywan nie chcę też tak cało, żeby było widać też tutaj to. Ale lepiej się od razu tutaj patrzy na to. E, lepiej to wygląda niż tamten, tamto. E, I co? To możemy dać tutaj. No fajnie to wygląda. Tutaj jeszcze potem może jakieś szafeczki domy. O, też by było dobre. Na przykład jakieś szafeczki. E, albo jakieś inne dupsie. Żeby to jakoś było, nie? Że tutaj coś się dzieje. Więc możemy tutaj... E, tutaj mamy ile? Mieliśmy, o, akurat cztery T, weźmiemy to. E, no. O, i od razu lepiej tutaj się patrzy, moi drodzy. Kuchnia jest, salon jest. Jeszcze ino dupnąć telewizor. Ja, e, tam jakiś. Jakaś by tutaj my się dupli, zama tak, czy stolik, tutaj telewizor jeszcze. No i by było picobello, nie? Dobra, ale też się lep-, lepiej się od razu patrzy tutaj też na to, że na wejściu, że nie jest tak surowo, tylko że nie są takie gołe ściany, tak? <clears throat> Dobra. Więc teraz możemy iść do piwnicy po drewno. Tutaj te. Yy, tak, i weźmiemy sobie to. Yy, to możemy odłożyć. To się weźmie. I, i to, i tyle na razie. Yy, I dobra, i o, o, o. W sumie to bym zrobił jeszcze jakieś nie to, tylko to. I to bym wziął, i bym zrobił jakieś łobrazy. Yy, w sumie. Ty, Shadowfana możemy zrobić. W sumie to, to nie by był głupi pomysł, ty. Ej. Ale chcę obraz. Pierw. Jakie są obrozy? Jak się obraz robi, panie? Dobra, tak, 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 o. Czemu? O, tutaj jest co? Ale to skóra, tak? Czekajcie, o. Ile mam? A, ja mam za mało tych, dobra. O. O. Czekajcie, tutaj teraz. Za, o, tutaj, dobra.
Dobra, więcej nie zrobię. Cztery starczą. Żelazny miecz. Dobra, tak, e, tak. Drzwi zamkniemy, bo przeciąg będzie. Już się zbliża noc, moi drodzy. Więc pójdziemy nyny. O, pójdziemy grzecznie spać. E, Okej, i co? Ile, i lecimy dalej. I teraz tak, będę się musiał zrobić siekiera. Ale tutaj tak, tutaj to zrobimy tak, te łóżko wezmemy, to wezmemy. O. E, te drzwi. E, e, wydu-, nie to, ale nie siekiera, ty panie. O. Tutaj no niestety będziemy musieli dupnąć e, tak. Tak. E, o. I wtedy możemy tutaj będą o dwie kratki większe pokoje, moi drodzy. E, I też będzie tutaj więcej przestrzeni do wykorzystania oczywiście w pokoju. E, I mam nadzieję, że będzie chyba lepiej też to wyglądać, że większe pokoje, coś tu się jeszcze też ogarnia, jakieś e, szafy, wszystko. Dobra. I tutaj to od razu też możemy e, powiększyć. No to jest to, że ja nie mam więcej e, innego rodzaju drewna, tylko te dwa. O. Innych nie mam. Więc zaraz tutaj się to... O. O, tak. To się tu tupnie i tak, o. Dobra. Tutaj jeszcze też to oświetlą. Dobra, tak to może być. No i właśnie tutaj by... Albo bym te drzwi przesunął w sumie. Czekajcie. To idzie up. O. No. Tak, tak. O, tak. E, to wezmemy sobie. O, to by mogli zrobić też tutaj w sumie. A te drzwi by mogli przesunąć tu. No pierw da po siekiera. I te też by mogli dupnąć tu. O, i to byłby plan. To byłby plan. Więc idziemy tutaj e, po patyki mamy. No w sumie mamy, ale nie mamy. E, weźmiemy sobie tak. Ja, zarąbiście. To mi daj. Tak, okej, to możemy, e, to już możemy odstawić. Idziemy do góry. Idziemy do góry, idziemy do góry. I dobra, jesteśmy. Więc tak, tu. I tu.
To przesuniemy. E, to przesuniemy. E, tu, tu. A to domy tak e, i tak. O. I od razu lepiej się też to prezentuje tutaj, ta ściana cała. No i wtedy by mogliśmy tutaj e, to e, upnąć i tutaj. Ile to ma w ogóle kratek? E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na raz, dwa, trzy, cztery. Sześć na cztery. To będzie dwa, trzy, cztery. O. I by było. O. I drzwi też by byli tu. O. I tutaj by było raz, dwa, trzy, cztery na dwa, trzy, cztery, pięć. Na pięć. O. cztery na pięć. <clears throat> Więc to też by nie był głupi pomysł, bo bym wtedy też na przykład to bym mógł ta, e, tak zrobić, tak. E, o. No patrz, panie. O. I wtedy mogli dać mniejszy dywan. E, I tutaj by my też ciachli drzwi. No. Tak. Dobra, tutaj tak. O, to tak i co? No i tutaj od razu mniejsze tutaj to, ale też i tu jakiś duży, duży obraz by mogli e, teraz dać. Nie to, ej. Aha, to teraz. O. Na przykład taki, o. O, nawet ideolo tutaj. Dobra. E, tutaj też mogli. O, ty panie, nie taki. Ej. E, tu. O. A są jeszcze takie inne? O, taki na przykład. E, no, ty panie. No. O, no żeby nie było tak też tutaj sztywno, ja? E, drzwi możemy zamknąć. E, tutaj nic nie domy. E, dobra. Donice, donice, donice. E, I te łóżko wtedy moglibyśmy dać jakoś tutaj przy ścianie, tu jakieś biurko, wszystko. E, to się jeszcze dogarnąć. Ile mamy materiału? szesnaście minut, dobra. Tutaj w sumie ten dywan też na razie nie jest potrzebny. O.
I tutaj też by my to wydupcyli. Ja już mam fajny pomysł na szafa, moi drodzy. O, dzięki, dzie-, dziękuję. E, dobra, i teraz lecimy jeszcze. Jeszcze tutaj mamy dużo czasu, bo tutaj zaprezentuję, a przynajmniej która pobudujemy. O. Jeszcze jakieś takie drzwi. O, brzozowe zrobimy drzwi. Czekajcie, teraz tak, drzwi mi dajcie. Kuźwa, ja nie wiem, ja zawsze jak włączę Minecrafta, to ja wszystko... To muszę kuźwa co chwila czegoś szukać, nie? Co chwila czegoś szukam, o, ja jak na złość. Czekajcie, tak. O. Tak. E, tak, więcej by trzeba. O. O, przynajmniej, o, przynajmniej sześć. Dobra, to lecimy dalej. No, tu, ale tu też już ładnie wygląda. Na pewno jeszcze tutaj jakieś... E, o ty, panie, nie. O ty. O. O, o, no i od razu lepiej, tak? Jeszcze tutaj coś. O. I od razu lepiej, tak? Się tutaj też patrzy. No. <clears throat> I od razu nie są aż takie, nie są też takie puste ściany, można powiedzieć. I to się też aż tak nie szczypie w oczy. I czekajcie, tutaj tak. Dobra, i zaraz wam pokażę. A, zapomniałem jednej rzeczy. No. <clears throat> Przynajmniej e, dwa, cztery, sześć skrzyń też będziemy potrzebowali. E, tutaj chyba, o, o, o nie, tutaj są, dobra. O. Dobra. Dobra, i teraz wa, patrzcie ten trik. Tutaj domy tak, nie. E, to domy. Ej, ej, ej. E, tak, tak. E, no panie, nie tak się stawio, tylko chciałem, o. Tak, i teraz. No czekajcie, to też no. O, tak i. A, to. O. Tylko krzywo postawione. O. O. E, I. Ej. O, i tak się robi szafa w Minecrafcie, moi drodzy. No patrz, jak widzicie, ubrania tutaj, ubrania, wieszaczki z majtkami. Wszystko picobello, tutaj jeszcze jakiś, jeszcze jakieś e, siedzenie.
Bym wziął jakieś półpłytki i z półpłytek tutaj, tutaj też. No i co? No i fajny, fajny pokoik jest. E, tutaj zrobimy tak samo, czyli to możemy i to możemy ciulnąć, to tak, e, tak, tak, tak. Tak, e, tutaj. O. E, tak. No i też fajnie tu jakieś biureczko jest, o. Dobra. I skoro tak, tutaj by się przydała, tutaj by była fajna szafa. E, nie powiem, że nie. Bo to jest akurat fajnie rozmieszczone. E, tak. O. O, tak, e, tak. No tako brzozowo, wszędzie brzozowe szafy. No wygląda to trochę masywnie. Są, wiem, że są tutaj już modyfikacje, ale na razie mi wystarczy. Minimapa. Może poszukam tutaj, nie, nie obiecuję, ale może poszukam jakiegoś, jakąś modyfikacja do Minecrafta na meble, bo wiem, że są, wiem, że są, e, wiem, że są nawet fajne, bo już jednego moda miałem takiego na meble i wiem, że są fajne w miarę. dwadzieścia jeden minut. Dobra. I co? Idziemy się przespać. A, umiesz spać ino po ćmoku. Dobra. To czekamy na ćmok. Ała, ała, moje nogi. No i ten domek nabiera tutaj kształtu, tak? <clears throat> Widzicie jeszcze. Tutaj będę chciał zrobić takie... O, na pięć takie... Aha. E, no ścieżki, wiecie o co chodzi na pewno. E, takie ścieżki. Też na pewno wyrównam, zrobię jakiś mur e, dookoła. Będzie, e, wiem, że tam pewno tam by da. Tam będzie ta, ta wysepka. Będę chciałem, będę chciał zbudować latarnię morską. Więc będzie też kolejny fajny odcinek. Dobra, jest już ćmok, więc możemy iść spać. E, tutaj możemy tak, e, włażymy. Dobra, <clears throat> czekamy na do jutra wstoń ze leża. No, my na, my na leżu wygodnie. Ale tutaj na pewno jeszcze coś tutaj do, do, dodam, żeby nie było tak, wiecie, e, pusto. E, dobra. No i co? No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze się zrobiła łopata, ale nie drewniana, przynajmniej kamienno, ty. Jeszcze taki, taki głupi nie ma. A, tu jest kamień. No, kostka. Dobra, e, łopata. To jest kaj, kaj, kamieno szpi... Jak? Szpi, sipa. O, kamieno szipa. Dobra, jak moje szipa, to możemy iść. To jest miecz. Haka. Cieślica. Okej. No widzicie, przynajmniej się nauczycie śląskiego.
Dobra. O. Jest już kawałek tutaj. E, tutaj ścieżki. Więc tak to będzie wyglądało. Jeszcze jakieś latarnie. I co? No i tutaj to by było na tyle w tym odcinku. E, jeśli film się wam, wam spodobał, to zostawcie dużo łapa w górę, e, a będzie tego więcej dla motywacji zasięgu. No i przede wszystkim też suba ze dzwoneczkiem, to jest ten czerwony guzik po... To jest czerwony guzik pod filmem. Oczywiście ma być szary, nie zapomnij też o dzwoneczku, żeby na bieżąco z filmami. I oczywiście komentarz, a przypnam wam serce, a nawet, no, a nawet może odpowiem. Więc e, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.